Będąc raz tutaj na wystawie, zauroczyły nas właśnie ragdole. I jak nadarzyła się możliwość, żeby takiego kota w domu mieć, to zdecydowaliśmy się na niego właśnie. To są bardzo spokojne koty, szczególnie jeżeli w domu są dzieci, które, jak wiadomo, zawsze dzieci chcą mieć takiego zwierzaka przytulaka. To pod tym względem są to fantastyczne zwierzaki, ponieważ bardzo takie są przyjazne, bardzo spokojne. W zasadzie można z nimi zrobić wszystko. Ragdoll, jak sama nazwa wskazuje, to taka szmaciana lalka. Więc bardzo fajnie się zachowuje.
No ja ogólnie bardzo kocham tego kota za to, że jest no przyjazny, milusi. Bardzo ogólnie też go lubię, bo na przykład jeżeli jesteś smutna, to zawsze możesz go wziąć i zawsze jakby sam on w sobie cię pocieszy.
Ogólnopolski Klub Miłośników Kotów No Problem organizuje co roku wystawę w Białymstoku. Jest to wystawa, na której jest reprezentowanych ponad 20 ras i to jest 208 kotów. Są rasy bardzo mocno niespotykane, powiem, w Polsce. Amerykańskie karle, czyli takie koty z wywiniętymi uszami na zewnątrz. I to są koty, które przyjechały do nas z Finlandii, czyli właściciele są Finami po prostu i oni nas bardzo często w Polsce odwiedzają i na tej wystawie również są. Skład sędziowski również jest międzynarodowy, bo jest i sędzina z Estonii, jest sędzina z Rosji, jest sędzia z Norwegii. Także jest taka międzynarodowa ekipa. Każda rasa ma swój standard, gdzie jest dokładnie opisane, jak kot ma wyglądać, czyli od kształtu ucha, po umiejscowienie ucha, poprzez kolor oka, kształt oka, wielkość oka. Także naprawdę każdy szczegół fenotypu kota jest opisany w standardzie i sędzia według tego standardu ocenia i wybiera koty od najsłabszego do najlepszego.
Kot jest bardziej milusiński, jeżeli chodzi o bytność jego w domu i trochę taką energię niedobrą zabiera, a dobrą oddaje. No i według nas to trochę łatwiej jest z kotem niż z psem. No jednak pies to jest większe wyzwanie.
Za to, że są słodziutkie i miłe i fajne.
To są takie właśnie bardziej kotopsy, dlatego one się charakteryzują tym, że to są bardzo koty aktywne, lubią spędzać czas z człowiekiem. To nie są takie kotki, że gdzieś tam pójdą leżeć na kanapie przez 8 godzin. Tylko po prostu są kotki, które towarzyszą nam przez cały czas, które z nami się chcą bawić, chcą robić wszystko z nami. Czy na przykład my się kąpiemy, one potrafią wejść do nas do łazienki i wskoczyć nawet do tej wody. Czy na przykład coś gotujemy, wejdą na blat, popatrzeć, co my robimy. Jeździmy na wystawy, żeby właśnie te koty pokazywać, żeby tytułować, żeby ludzie mogli zobaczyć, dotknąć takiego kota, żeby nie byli po prostu, żeby wiedzieli, że są takie koty, które w domu po prostu są na przykład dla dzieci. Że nie będą nam, na przykład są osoby, że nie lubią gubiącej sierści przez koty, więc żeby wiedzieli, że też są takie koty, które tego nie robią. Żeby otwierać ludzi i pokazywać im koty, które wyglądają jak dzikie, a są udomowione.